Już? Świetnie. Otwieram dwudziestą sesję Rady Miejskiej w dniu dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku. Witam serdecznie Wysoką Radę, witam serdecznie Pana Burmistrza, Pana Zastępcę oraz Panią Skarbnik. Stwierdzam, że na sali jest czternastu radnych, a więc jest kworum, sesje będą prawomocne, uchwały będą prawomocne. Wysoka Rado, przystępujemy do przyjęcia protokołu z poprzedniej sesji Rady. Proszę o uruchomienie systemu głosowania.
Masz
Kogo tam brakuje?
Ja
Już jest po.
Ja proponuję rzucić Ale nie kij. A jak? Za. Pomyliła guzików. Tak jak ja rozumiem.
Dobra,
Nie, tak Górny.
nie.
Pomyliła guzików.
Proszę o powtórzenie głosowania. Nie szkodzi.
Tak, ja się pomylę.
Zarządzam ponowne głosowanie.
Proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę.
Stwierdzam, że protokół został przyjęty jednogłośnie, czternaście głosów za. Czy ktoś z Państwa zgłasza wnioski do porządku obrad? Nie widzę. W związku z czym przechodzimy do części drugiej sesji Rady Miejskiej. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Miejskiej Skórcz na dwa tysiące dwudziesty rok. O omówienie projektu uchwały proszę skarbnika Rady Miasta.
Dokonuje się zmiany w planie dochodów i wydatków budżetowych po stronie dochodowej. Zwiększenie o kwotę milion czterdzieści dwa tysiące pięćset dwanaście złotych, to jest w dziale sześćset Transport i łączność, rozdział sześćset szesnaście Drogi publiczne gminne, zmniejszenie o kwotę sto trzydzieści jeden tysięcy siedemset sześćdziesiąt cztery złote z tytułu mniejszej wartości dofinansowania otrzymanego z Funduszu Dróg Samorządowych na realizację zadania przebudowy dróg gminnych ulicy Osiedlowej i Dworcowej w Skórczu. Planowana była kwota pięćset pięćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa złote. Po przetargach i zrealizowanym zadaniu dofinansowanie utrzymuje się na poziomie czterysta dwadzieścia osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Dział siedemset pięćdziesiąt osiem różne rozliczenia, rozdział siedemset pięćdziesiąt osiem szesnaście wpływy do rozliczenia, zwiększenie o kwotę milion sto siedemdziesiąt cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt sześć złotych z tytułu otrzymanych środków z Funduszu Przeciwdziałania COVID dla gmin i powiatów z przeznaczeniem na wydatki majątkowe gminy. Środki te mogą być wykorzystane tylko i wyłącznie na wydatki majątkowe i mogą być one przeznaczone zarówno na inwestycje, te, które już są w trakcie realizacji, jak i na nowe. Wydatki. Zwiększenie o kwotę milion dwadzieścia cztery osiemset osiemdziesiąt cztery złote. To jest w dziale sześćset Transport i łączność, rozdział sześćset szesnaście Drogi publiczne gminne. Dokonuje się zwiększenia o kwotę sto pięćdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dwa z tytułu mniejszych wydatków inwestycyjnych na zadanie przebudowa dróg gminnych ulicy Osiedlowej i Dworcowej w Skórczu oraz zwiększenie o kwotę sześćset siedemdziesiąt cztery tysiące dwieście siedemdziesiąt sześć złotych z tytułu wydatków inwestycyjnych na przebudowę drogi gminnej ulicy Sadowej w Skórczu i są to środki z, tytułu, z tej puli Funduszu Przeciwdziałania COVID, które otrzymaliśmy. Dział siedemset Gospodarka mieszkaniowa, rozdział, rozdział siedemset zero pięć Gospodarka gruntami i nieruchomościami, zwiększenie o kwotę dwa tysiące złotych z przeznaczeniem na zakup usług pozostałych. Dział siedemset pięćdziesiąt Administracja publiczna, rozdział siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia trzy Urzędy gmin, zwiększenie o kwotę pięć tysięcy złotych z przeznaczeniem na zakup materiałów i wyposażenia. Dział dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska, to jest rozdział dziewięćset zero jeden Gospodarka ściekowa i ochrona wód, zwiększenie o kwotę pięćset tysięcy złotych z tytułu wydatków inwestycyjnych na realizację zadania pod nazwą Budowa sieci wodociągowej i kanalizacyjnej przy ulicy Srebrnej w Skórczu i zadanie również będzie realizowane ze środków Funduszu Przeciwdziałania COVID. Rozdział dziewięćset zero trzy Oczyszczanie miast i wsi, zwiększenie o kwotę trzy tysiące złotych z tytułu opłat zmiennych za usługi wodne.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych miałby pytania bądź uwagi do projektu uchwały? To bardzo proszę. Nie widzę. Proszę o przeczytanie projektu uchwały.
Uchwała Rady Miejskiej w Skórczu z dnia dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany uchwały budżetowej Gminy Miejskiej Skórcz na dwa tysiące dwudziesty rok.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania. Proszę o uruchomienie systemu głosowania.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie, czternaście głosów za. Druga, punkt drugi części drugiej. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miejskiej Skórcz na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego. Ten projekt uchwały również omawia pani skarbnik. Bardzo proszę.
Uchwała ta dostosowuje przedsięwzięcia oraz wartości dochodów i wydatków, które zostały przyjęte w uchwale budżetowej.
Dobrze. Czy ktoś z Państwa ma uwagi bądź pytanie do projektu uchwały? Bardzo proszę. Nie widzę. Proszę o przeczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Skórczu z dnia dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miejskiej Skórcz na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania. Proszę o uruchomienie systemu głosowania. Dobrze. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie, czternaście głosów za. Wyczerpaliśmy drugą część porządku obrad sesji Rady Miasta. Przechodzimy do części trzeciej. Interpelacje, wnioski i zapytania. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakiś wniosek bądź interpelację? Bardzo proszę. Proszę bardzo, pan radny Gawrzyjałko.
Panie burmistrzu, mam pytanie.
Proszę mówić do mikrofonu, bo sesja jest nagrywana.
Będę głośno mówił. Ja mam pytanie do... Yy, czy maszynka do czyszczenia miasta jest sprawna? Bo powiem, że miasto nie jest akurat czyste.
Rozumiem, że chodzi Panu o zamiatarkę, panie radny.
Tak?
Tak? Tak, tak, chodzi o...
Otwarty.
Zamiatarka jest czynna. Zakład dostał zlecenie jakiś czas temu, żeby miasto tam, gdzie uznają to za stosowne, jeszcze raz, jak gdyby przed sezonem zimowym przejechać i, i przy krawężnikach tak naprawdę wyczyścić, bo przejeżdżaliśmy miasto, jeżeli piasek jest, to jest przy krawężnikach, przy wlotach do pracy.
Dlatego zadaję pytanie, bo za kilka dni ma deszcz padać, to by było dobrze zamieść, bo jednak nie jest takie czyste to miasto. I mam drugie pytanie. Chciałbym ponowić moją sprawę, którą zgłosiłem w sprawie tego Czy coś można jeszcze tu zrobić, żeby to, to rondo tam powstało na koło Biedronki?
To znaczy temat ronda, panie radny, był omawiany już kilka miesięcy temu. Dostał pan też odpowiedź, o ile pamiętam, Zarządu Dróg Wojewódzkich.
No tak, że mamy.
No i myślę, że tyle, co leży w naszej kompetencji, to to, że ewentualnie możemy monitorować kolejny raz, tak, o tym i mówić o tym. Tak jak monitorujemy, rozmawiamy z dyrekcją w zakresie naprawy dróg wojewódzkich. Natomiast doskonale pan wie, bo o tym też była mowa, że koszt budowy takiego ronda to jest koszt około trzech milionów złotych, z tego co przekazywaliśmy bodajże. I Zarząd Dróg Wojewódzkich y, mówił o tym, że jeżeli gmina jest skłonna partycypować w kosztach, to oni nad tym tematem się zastanowią, do tego tematu podejdą.
No ja uważam, że to nie było niedopatrzenie, bo jak się budowało Biedronkę, to chyba to, to rondo powinno być, tak moje zdanie.
Panie radny, ale nie my wydajemy tego typu decyzje i pozwolenia, tak, na budowę zjazdów, tylko Zarząd Dróg Wojewódzkich. To nie jest kompetencja gminy, tylko zarządcy drogi.
Chciałbym przypomnieć, że w związku z nowelizacją przepisów interpelacje i wnioski możemy na sesji mówić o tytule te, ten, tej interpelacji, ale powinna być w wersji pisemnej złożona do przewodniczącego. Przewodniczący kieruje do burmistrza i burmistrz ma obowiązek odpowiedzieć w ciągu chyba czternastu dni, jeśli się nie mylę. Jeżeli ma pan taką interpelację, to bardzo proszę na piśmie. Czy jeszcze ktoś z państwa radnych? Bardzo proszę, przewodniczący Pietrzykowski.
Panie Burmistrzu.
Oj.
Panie Burmistrzu, mam pytanie. Czy Zarząd Dróg Wojewódzkich od, odpowiedział, kiedy zamontuje barierki na ulicy trzeciego Maja po zdarzeniu, jakie miało miejsce w miesiącu lipcu?
Nie odpowiedział. Zadanie, tak jak Państwo wiecie, mówiliśmy o tym na komisjach, zostało zgłoszone. Niestety do dnia dzisiejszego nie nastąpił montaż nowych barier. Pozostały tylko te dwie bariery, które nie zostały tak mocno uszkodzone.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z państwa miałby jakieś pytania bądź uwagi? Nie widzę. W związku z powyższym zamykam sesję Rady Miejskiej w Skórczu. Dziękuję bardzo za uwagę.